Sporą niespodzianką zakończył się rozegrany w Częstochowie drugi turniej z cyklu Grand Prix Polski Kobiet w siatkówce plażowej. Wygrały Agnieszka Wołoszyn, Dorota Kondyjowska. Przed tygodniem w Chrzanowie na inauguracji Grand Prix Wołoszyn i Kondyjowska zostały sklasyfikowane na miejscach od trzynastego do szesnastego. Tymczasem w Częstochowie w półfinale ograły mistrzynie Polski, a w finale zwyciężyły Czeszki Vendulę Haragową, Danę Blachową. Wygrały dwa do zera, ale w drugim szczególnie zaciętym secie to rywalki miały cztery piłki setowe.
Był to dla nas bardzo ciężki turniej, ponieważ zaczęłyśmy od piątku. W piątek zagrałyśmy trzy mecze w eliminacjach. Później miałyśmy w sobotę trzy mecze i dzisiaj również trzy mecze, więc tak naprawdę dużo pograłyśmy. Bardzo dużo tiebreaków rozegrałyśmy na tym turnieju, więc na pewno zmęczenie dało o sobie znać na koniec.
Zaskakująca jest dobra postawa w turniejach w Polsce Czeszek. Przed tygodniem zwyciężyła inna para zza naszej południowej granicy, a w Częstochowie do finału dotarły Haragowa i Blachowa.
Czeszki dużo wcześniej zaczynają jednak y, trenować na piasku. Y, Sezon Czeszek zaczyna się już tak od marca. Y, Mają dużo więcej możliwości trenowania na piaszczystych boiskach i one są po prostu ograne i myślę, że to z tego wynika. To jest nasz dopiero drugi turniej i dopiero początek tych rozgrywek, także myślę, że im dalej w las, tym będzie Czeszkom ciężej.
W meczu o trzecie miejsce zwyciężyły rozstawione w częstochowskim turnieju z numerem pierwszym Monika Brzostek, Karolina Sowała. Tuż za podium uplasowały się mistrzynie Polski Katarzyna Urban, Joanna Wiatr.